Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle, zapraszam do kolejnej części przygód w grze Anno dwa tysiące dwieście pięć. Myślę, że dzisiejszy odcinek również spędzimy na lądzie, więc przenosimy się do tej pięknej, mroźnej krainy. I taka jeszcze mała informacja na początek, ponieważ teraz każdy z filmów będzie oznaczony odpowiednią miniaturką.
Welcome. Want to come in?
A tak, zaraz, zaraz wejdę. Odpowiednią miniaturką, czy jesteśmy na lądzie właśnie, czyli tam nic nie będzie, żadnych informacji, czy też będzie on dotyczył bitwy morskiej, wtedy pojawia się adnotacja, że jest to bitwa. No tak ładnie nam oczyszczają trasę, a to przy okazji są transporty też.
Last break before the break, okay?
Czy też właśnie same bitwy zostaną oznaczone, czy jest to bitwa, która ma wpływ na naszą fabułę, czy po prostu jedna z tych dodatkowych. Tak, teraz mamy dwie dodatkowe, warto by było je wykonać w międzyczasie, no ale...
What's to say? Let's
Ale właśnie, ten czas nastąpi, myślę, że po tym odcinku. Teraz wracamy do ulepszeń w tym regionie. No i trzeba też uważać, żeby nie stracić pracowników, którzy pracują w tym standardowym przemyśle, ponieważ nie wszyscy muszą się zajmować neuroimplantami. Ale póki co potrzebujemy więcej wykształconych i już mamy.
Okay, we've completed the blueprints for the rocket launch pad plans and done a few tests. As far as we're concerned, you can start construction.
Can I see the license plan?
The blueprints do look promising, but I spoke with John Rafferty, and there are some practical issues.
Okej, plany, plany. Plany mamy, zaraz je wprowadzimy. Nie wiem, czy tu mogę je zmienić. Nie, zobaczmy, co nam tutaj doszło. Mm, turbinę mamy, ale tu nam doszło tak, kwestie dotyczące uczonych. Produkcję, produkuje superstopy z molibdenu i aluminium. Superstopy. Hmm, przydałyby się superstopy, tak, do chodzenia po śniegu. Gdzie to teraz możemy to wrzucić? Hmm, tak poszliśmy w tym kierunku, może warto by było rozwinąć te regiony rzeczywiście. Tylko o, dobrze, za każdy kolejny poziom naszej <laughs> firmy czy naszej korporacji zyskujemy też zastrzyk gotówki.
All right, we're done.
To jest przyjemna sprawa. Bardzo fajnie, że tak wyszło, ale zastanawiam się, te super stopy może przerzucimy na tę stronę, tak byśmy chcieli się rozwinąć trochę w tych regionach. Myślę, że by było całkiem ok, żeby i tutaj było ciepło. Dobra, hmm, no ładnie, prosto w kopalnię wjechaliśmy, ale to sobie tam poradzą jakoś.
The production is running? Good. Besides launchpad and shuttle construction, metal like this has many other applications.
Niestety nasze wilki uciekając stąd chyba nie lubią sąsiedztwa takich firm, no ale niech będzie. Okej, do Zagłębia Walbruck mamy te super stopy przesyłać. Produkcja aluminium no, jest na niskim poziomie, więc musimy też i ją podnieść, więc myślę, że możemy się tym zająć, tym bardziej, że to powinno być stosunkowo proste.
Now, when?
Te moduły nie są takie drogie.
Quality work, you'll see.
Zobaczmy, ile teraz. pięć, czyli jeszcze jedna Para koparek by się tu przydała. No i mamy. Produkcja aluminium tak powinna wyglądać, tak wygląda teraz dobrze. Dorzucimy tutaj trochę ludzi do pracy, a także <laughs> do płacenia kredytów nam.
We
No i też zauważyliście, że te wspólnoty, być może jest ich brak po prostu. Tak, tak na to wygląda w stosunku...
Warning. Energy scarcity.
Okej. W stosunku do liczby ludzi mamy za mało tych ośrodków tutaj zaopatrzeniowych, więc nad tym będziemy musieli podumać niebawem. Ale na chwilę obecną chyba... Nie, ryb, ryby nie. A gdzieś mieliśmy... A, bo tutaj geotermiczne mamy te kopalnie. Czy elektrownie też. Dorzucimy tutaj. Coś jest pięknie, tak częściowo pięknie, bo w gruncie rzeczy mamy jeszcze problem z kredytami. Ale okej, dorzucimy tutaj trochę ludzi i zaraz jakoś pomyślimy coś co z, tym, z tymi kredytami, czy w naszym drugim regionie nie dałoby rady niczego tam wykombinować. Okej, wygląda to w miarę? Chyba tak, możemy opuścić zimne strony naszej gry. Jeszcze dorzucimy kilku ludzi. Dobra, to przydałoby się przesunąć, ale to za moment. I wrócimy, myślę, że niebawem. To jeszcze zbiorę może te misje, co nam tu doszły.
You came to crush the revolution, but now the tables are turned.
Petrochemikalia.
I have some clarifying information for you.
Okej, mam dla ciebie trochę informacji, bardzo fajnie. Petrochemikalia są mi niepotrzebne.
Can I get you on board for that? It'd be cool to have some backup.
Iryt też mamy całkiem sporo.
Here, test your skills on this one.
Petrochemikalia, wszędzie tak samo to wygląda, więc póki co nie będziemy zajmować się tym. Tutaj nam wydobywają bardzo fajnie to aluminium. No i teraz musimy zbudować szlak przesyłowy. Myślę, że dla neuroprzekaźników. Przypuszczam, żeby im się to przydało, ale niech będzie. Mm-hmm, to, super stopy. Bierzemy stąd, wysyłamy tutaj. No oczywiście będzie nas to kosztowało, niestety, koszt utrzymania. Tylko teraz właśnie, hmm, czy na lodowcu nam się super stopy przydadzą? Zobaczymy. A niech będzie póki co tyle.
Yeah, that's the thing. The metal deliveries are coming in at a good rate now.
One step closer to immortality, and I'm not referring to the miracle drug you've developed. You will live on through your deeds. Phase three is within reach, but coordinating all the different branches of your space program will be a tremendous task. You will have to delegate some responsibilities, like it or not.
Okej, musimy nasze neuroprzekaźniki, czy neuroimplanty przerzucić też tutaj. Produkcję tam mamy. A, no właśnie, bo tutaj coś w Walbruku też kombinowaliśmy. <laughs> Wygląda na to, że jesteśmy, wykonaliśmy kolejną misję poboczną. Zostanie nam jeszcze jeden etap do wykonania, jak tam tylko wskoczymy. Przyciągnij kierownicę w regionie umiarkowanym. Hmm, hmm, hmm. Czyli to, jak się domyślam.
Czyli zaraz się tam przeniesiemy. Dobra, ale na początek szlak. Szlak, tak? Ten szlak. Hmm. Stąd niech leci tutaj. No i właśnie, ile tu, tu brakuje, aż na minus trzy jest, więc myślę, że dorzucimy tak, żeby było trochę na plusie.
Swift data processing is essential for your ground staff. Good thing you've planned ahead.
Wszystko jest fajnie, tylko niestety
Process.
Don't know if I told you, but I have this warehouse here.
musimy się...
We could do some business.
Okej. Musimy się jednak tutaj przenieść, trochę rozwinąć naszą fabrykę, bo zaraz by mogło być biednie.
Construction options expanded.
Gdzie to my tu skryliśmy? Chyba gdzieś tutaj to było. No pięknie to. Wow! Tego nie przewidziałem, że kolejny moduł będzie taki drogi. Znaczy taki duży, bo drogi to może nie jest, ale może jakbyśmy go obrócili? W żaden sposób tu się nie zmieści. Chyba że zrezygnujemy z tej drogi. To jest tak jak wcześniej też mówiliście, te, te drogi nie są tutaj tak istotne jak w Cities, żeby tych korków nie było i tak dalej. Możemy to rozwiązać tak i być może coś się zmieści jeszcze. Choć no nie pociesza taka konstrukcja fabryki, że później będzie ciężko wcisnąć cokolwiek. O, może w ten sposób, jak w domino. No i produkcja wzrasta i wszyscy powinni być szczęśliwi. Zastanawiam się, może tak jakby uszcz- chcieć uszczęśliwić trochę tych ludzi.
It's no bother. You're always welcome.
Może im postawimy też ośrodek zaopatrzeniowy.
Never guessed you'd be so conservative. Come on, make your voice count.
Byłoby to chyba dość sprawiedliwe,
Not pushing or nothing, but how are you doing on that job?
tylko będzie nas to trochę kosztowało.
Sorry, but I'm short on time. Anthony Goodwin, Secretary of Pan-Terrestrial Commerce. It's my duty to inform you that your company is now listed on the world markets. Come to my office and we'll talk details.
Okej, pojawiliśmy się na światowych rynkach, to bardzo cieszę. Mamy też...
No need to be modest. You have rendered me, us, a great service.
Yes, I better pack.
I did not think I would have to travel so far, but I wanted to offer you this opportunity.
Okej, i teraz mam <laughs> mieszane uczucia, bo nie wiem, kiedy z tymi kredytami wyjdziemy na plus, ale mamy też ostatnie zadanie, jakie tu jest do wykonania, żeby uruchomić nasze petrochemikalia piękne, więc może z tym ruszymy, może trochę też ludzi tu podniesiemy ich poziom życia.
You thought you'd just drop by?
No ci to już w ogóle będą potrzebowali naprawdę fajnych rzeczy później.
Oh, hi. So what brings you here to
Okej, wymagania mają wysokie, jeszcze tak myślę, dobra, myślę, że trochę robotników musi zostać, chociaż trzeba przyznać, że ci uczeni przynoszą nam znacznie więcej pieniędzy, więc to nie jest taka zła kwestia, tak to podnieść wszystko tutaj, ale okej, wracamy do normy z kredytami.
the city?
No tak to niestety wygląda, że od czasu do czasu wchodzi człowiek na ten minus. No to teraz bawimy się w zbieractwo standardowo.
I'm relying on you, you know.
Ale za to odpalimy nasz generator petrochemiczny. Chyba nam uciekła jedna z misji dodatkowych, czyli wygląda na to,
All right. Time to make some improvements.
że one są tylko przez pewien moment dostępne, ale z drugiej strony, tak mówię, nie ma sensu zbierać czegoś, co nam jest w gruncie rzeczy w jakiś sposób niepotrzebne.
Affirmative.
Oni głównie dawali nam materiały, które wygraliśmy podczas wojen na morzu. Tym bardziej, że czekają nas niebawem kolejne dwie wojny, więc spokojnie sobie poradzimy bez tego.
The oil barrel? Well, there is a lot of residue when you dismantle an oil rig. Keep them for now. I might even have more for you to dispose of. But that has to remain between us. We should not meet for a while.
Okej, przez pewien czas się nie będziemy tutaj widzieć. A gdzie ten generator, kolego? Oszukałeś mnie? A nie, działa tutaj na sto procent. No to pięknie. Stopniowo produkuje niewielkie ilości. Niech będzie.
Affirmative.
Przypuszczam, że będę musiał tu od czasu do czasu właśnie wskoczyć i zebrać, czyli coś, co znamy z gier mobilnych. No i myślę, że tu Arktyka jest...
Coordinates Keep a low profile until the furore about the transporter incident has died down.
Okej.
I'll contact you.
No i bardzo pięknie. Arktyka jest rozwinięta tu całkiem fajnie. Możemy teraz w końcu przenieść się do tych regionów, gdzie mieliśmy udać się już dawno, dawno temu, czyli do naszego Walbruka. No właśnie, bo nas tutaj też czeka kilka fajnych rzeczy. Tutaj niepotrzebnie może przyjąłem to jedno zadanie poboczne, ale wtedy człowiek jeszcze nie wiedział, o co tu dokładnie chodzi.
Your project was a success. Excellent. Why not combine resources?
Prawdziwy sukces.
Information like this would benefit both of us.
Mhm, i ostatni. pięć z pięciu. Gdzie jest nasza łódeczka? Tutaj pływa sobie. A jego to dość marnie wygląda. Załaduj na swój pojazd pięćdziesiąt biopolimery z portu kosmicznego. No i mamy jej dostarczyć i wtedy odpalimy w końcu energię. Nie podoba mi się tylko kwestia, że gdzieś nam zaczęły fundusze uciekać. Było tak fajnie.
Seems like
Ko- komuś się nie podoba w naszym zagłębiu. Zbuduj, podłącz Wydział Ochrony. Mamy tutaj Wydział Ochrony. Hmm. Potrzebujemy więcej operatorów. Dobra, to jesteśmy w stanie zrobić. Tym bardziej, że chętnie ich tu <laughs> zobaczę w tym regionie. Okej. No trochę się poprawiło, ale mimo wszystko to dalej nie wygląda Za ciekawie. Te szlaki przemysłowe czy przesyłowe będzie też być może taka opcja, że będzie trzeba je usunąć w którymś momencie, ale zobaczymy.
Yeah.
I chyba, no właśnie, potrzebny nam jest kolejny infodrom. Ktoś tu dobrze zauważył. O, gdzie jest moja karta podpowiedzi? No, miałem, albo dobra, zrobimy szybką przerwę. Okej, żeby tak tu nie ktosiować, tylko właśnie, tu miałem zapisane wszystko, kto takie dobre podpowiedzi podesłał. No i między innymi Paweł P P P po-, podpowiedział, że infodrom to coś w rodzaju mediów, a nie szkoły, jak to też wcześniej myślałem. Więc postawimy im te media.
Construction of new building types possible.
Tym bardziej, tym bardziej, że to jest dość istotna sprawa, ponieważ zadowoleni ludzie to też więcej kredytów dla nas, więc kolejny infodrom, gdzie by mógł tu stać? Nie chcę niszczyć tych lasów. No, zresztą tutaj zniszczymy je później pod uprawę ryżu, więc może kolejny gdzieś niedaleko niech stoi. Jeden problem z głowy, chociaż to wszystko kosztuje nas kolejne punkty utrzymania. dwieście pięćdziesiąt w tym wypadku, no ale ludzie zadowoleni to przyniosą nam również kolejne korzyści. Teraz tak, z kolejnych podpowiedzi od Pawła, żeby robić mniej wolnych miejsc, jakoś inaczej zarządzać tymi ulicami, tak jak tutaj, lepiej stawiać wszystko w dwóch rzędach, no i to otaczać ulicą, a nie jeżeli tak jak tutaj pojedyncze rzędy, ale to są takie błędy z początku gry, chociaż myślę, że to też tak miało bardziej wyglądać, aniżeli być dobrze tak w stu procentach to wykorzystane. Bardziej martwią mnie takie sytuacje, jak tutaj mamy chociażby z tymi uprawami, że w którymś momencie doszły moduły, których nie mogliśmy używać na początku. No i właśnie później tak obudowane te, bud-, te budowle, budynki to mają później problem, żeby je rozwinąć o te dodatkowe bariery.
I've got a hundred.
Mm, zresztą mógłbym skasować kilka tych upraw, bo one zużywają więcej, więcej, chociaż nie, koszt utrzymania no, na jedno wychodzi teraz już bez znaczenia.
I need a new
Nie stawiać ozdób też Paweł podpowiada, ponieważ one są bardzo drogie, a nic nam nie dają. No to tak, jak, tak samo jak z tymi ulicami, otaczaniem tych, e, wszystkich budynków, to ta sama sytuacja jest.
Really? I couldn't imagine living anywhere else.
Okej, no i żeby awansować kogoś, możemy tutaj sprawdzać potrzeby. Czy są wszystkie spełnione? Jak są, to teoretycznie możemy awansować, ale no właśnie, nie zawsze jest to możliwe. Tu przypuszczam, że nie możemy tak daleko pójść, e, dalej z tym awansem, z tej racji, że potrzebujemy jakąś liczbę robotników i byśmy tej liczby nie utrzymali teraz. A jak dorzucimy właśnie nowe domy, to jest możliwość awansu i tak to właśnie pięknie cały czas tu działa. No dobra, to zrobimy tutaj jeszcze dwa rzędy. Może tak. I przeciągniemy ulicę, albo nie. Tutaj wciśniemy jeszcze takie małe domy, bo one też mają swój urok. A nie zawsze jest okazja, żeby je postawić. No i teraz tutaj je obudujemy. No i jest pięknie. Znowu ludzi nam nie brakuje. Dorzucimy kilku operatorów. Coś nam tutaj podesłali.
Got some work for me.
I zaraz powinniśmy dojść już z tymi operatorami do ładu. Ilu ich tu potrzebujemy? Mhm, to tu gdzieś było. O właśnie, już mamy, możemy postawić Wydział Ochrony. Może jak to już to tam sta-, postawiliśmy, albo niech stoi tutaj. Wygląda ładnie, tylko znowu tysiąc kredytów koszt utrzymania. Teraz najlepiej by było wyskoczyć właśnie na bitwę morską, gdy tych kredytów mamy mnóstwo. No to to też by mogło fajnie wtedy zadziałać, zebrać do, do naszego portfela mnóstwo pieniędzy. No ale to najwyżej właśnie spróbuję na zakończenie tego odcinka wyjść mocno na plus z kredytami.
Security controls, essential in our spaceport, even more so when you're dealing with terrorists of the Orbital Watch's caliber.
No i wtedy jutro w następnym odcinku powalczymy trochę na morzu. Ok, idziemy dalej na plus. Jeszcze zobaczę wasze podpowiedzi, bo widzę, że tutaj coś się dzieje. A to zaraz zobaczymy, co dalej. Tu coś możemy zrobić? Nie. Czyli za moment zobaczymy, co tam będzie można zrobić, co jeszcze zdziałać, jakoś przyciągnąć tego pracownika. Ale od Simonusa Destrega kilka podpowiedzi, jak takie, że budynki można przestawiać, to dotyczyło naszej elektrowni. To też już swego czasu zrobiłem, żeby nie były w swoim zasięgu i na początku chciałem je kasować, a później się okazało, że wystarczy je przestawić i wszystko działa jak najbardziej ok. No i właśnie on też podpowiada, że budować w dwóch rzędach, otaczać wtedy drogą. No i nie martwić się o miejsce, ponieważ zawsze możemy wykupić kolejną wyspę. Przypuszczam, że no jeszcze może nie w tej chwili, ale później będzie można tam postawić kolejne porty, no i mamy nową wysepkę do budowy. Oczywiście trzeba mieć co do tego pieniądze. Nie mają... Pracownicy nie mają dostępu do ważnych usług. Dobra. Gdzie to są te ważne usługi? Okej. Rozumiem, że możemy awansować znowu ludzi.
Came to see me? I didn't expect that, to be <laughs> honest.
I wtedy wskoczą do nas kierownicy.
Everything is going according to schedule. Not long before you cross the final frontier, so to speak. I hear John Rafferty is already reviewing the plans for the launch ramps.
Kierownicy już mogą mieć większe wymagania.
Let's complete the final stages and make those plans a reality.
Okej. Ale tych kierowników będziemy potrzebowali naprawdę mnóstwo. Z ciekawości zobaczę, jak wygląda taki mały dom kierowniczy.
How couldn't I want to work?
No to nam wszystko podnosi. Luksusowo się tu zrobi to wybrzeże. Tak, to niedawno operatorzy byli tacy <laughs> mocno dopaleni, a teraz się wszystko tutaj zmienia.
The numbers look all right. I won't complain.
Żywność luksusowa, bardzo ładnie. No i znowu kobitki zmieniły się na mężczyznę i to tak...
Congratulations.
Okej,
New achievement gained.
okay, w kółko Macieju. Dobra, to już mamy. Nie mamy. Tu mieliśmy coś zrobić. No właśnie, bo nim, nim podejmiemy się tego wyzwania, to trochę potrwa. Podniesiemy to, zawieziemy do naszej babki, gdzieś ona tam była skryta i niech nam da te tysiąc energii więcej. Moglibyśmy wtedy spokojnie zrezygnować z jakiejś elektrowni, co by nam też było na rękę. O ładnie, to chyba marudzą, że im brakuje dostępu do ochrony.
You? Here?
Ciekawe, czy ochrona... Hmm.
Ale to chyba ma ograniczoną po prostu liczbę populacji, którą może mieć w swoim zasięgu, a nie tyle. Też trochę tak wygląda, jakby to działało w jakimś obrębie, jakimś okręgu, ale wątpię, żeby przesunięcie, jeszcze zobaczę z ciekawości, wpłynęło, no właśnie, to co najwyżej może część ludzi pozbawić ochrony. Po prostu przyda się taki sam budynek gdzieś później z drugiej strony, ale tych kredytów nam przybyło. Bardzo pięknie. Podnosimy poziom tych ludzi. Nie no. Kierownictwo tutaj, niech mają z widokiem na góry i kopalnie. I chyba tyle. Wow, to nawet całkiem szybko ci kierownicy nam przybywają. Bardzo dobrze, więc może uda się w tym odcinku.
There it is, our first dam, standing tall and operating smoothly. But we won't settle for one, right?
Whoa, you generated some buzz. A lot of decision makers would like to have your support, like where the real decisions are made. Think about it.
Okej, wzrósł nas, nasz poziom tutaj korporacji. Mamy piękną zaporę, która nam dowaliła, naprawdę mnóstwo energii dodała. Teraz zastanawiam się, czy te elektrownie, które tam są, czy nie warto by było je sprzedać, bo jednak one generują tutaj zakład odsalania, jak z wodą stoimy. Zresztą możemy chyba tutaj nasze towary, czy są jakieś niedobory i takie rzeczy podglądać w tym miejscu. No i to jak widać multidrinki. Trzeba dorzucić trochę multidrinków, prasę owocową. Okej, tu jesteśmy na plusie, tylko nie do końca to samo można powiedzieć o naszych rolnikach. Okej, tu wszystko pasuje, ryżu nam brakuje, czyli nie do końca pasuje. O, jak ładnie się to wszystko rymuje. Hmm, postawimy tu przy drodze, ładnie wygląda, chociaż może tam by było bardziej ekonomicznie, jakby to dalej stało. Jeszcze zobaczmy, co tu nam dolega. Hmm. Przydałoby się jeszcze tutaj coś. I doszły nam nowe budynki.
New blueprints waiting for implementation.
Robi się dość ciekawie w tym regionie. Cały czas tylko pojawiają się braki i nadwyżki, nad-, braki, nadwyżki. No ale zaraz chyba dojdziemy już do jakiegoś ładu z tym wszystkim, co mamy. Muszę obserwować jeszcze te rzeczy. Hmm, hmm, hmm. Pójdziemy może w tym kierunku, tutaj przy drodze. No i tu wyszliśmy ze wszystkim, co mamy w tym regionie na plusy. Nie wiem, jak Arktyka wygląda. Neuroimplanty, przydałoby się ich więcej, ale to
Attention. Under provision of specific consumer goods detected.
mało żywności luksusowej, no ten to się zachciało. No dobra, czyli w tym odcinku jeszcze zajmiemy się żywnością luksusową. Trochę nas to będzie kosztowało, no ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Tak, do żywności będę potrzebował wołowinę i wino. Do wołowiny będę potrzebował soję, a do wina to po prostu wino sobie będzie istniało samo. Czyli tak, gdzieś uprawy soi, może takie ekologiczne przerzucimy w te regiony. To jest dość spokojnie, miło, powinno być fajnie. Mamy uprawę soi. W sumie to samo możemy z hodowlą bydła zrobić, też gdzieś niedaleko.
A po drugiej stronie niech produkują, o, nie wyprodukują, bo miejsca jest mało, czyli miejsca jak na jakieś winice to przydałyby się naprawdę takie wzgórza nasłonecznione bardzo fajnie, ale okej, nie będziemy tak może im wymyślać. Po prostu winnicę postawimy gdzieś z tej strony i zajmiemy się. Okej, mamy chyba braki w transporcie, więc dorzucimy też coś tutaj.
Sorry if I sound all wound, but I need that job finished.
Okej, z transportem jest wszystko, wszystko ok. No i dorzucamy tylko, o, nie dorzucamy, jeszcze chwilę musimy poczekać, ale zaraz dorzucimy możliwość produkcji żywności luksusowej i wtedy nasi tutaj
Something official, or are you just dropping by?
kierownicy powinni być naprawdę bardzo zadowoleni. Zrobiła nam się taka fajna okolica właśnie <laughs> produkująca ekologiczne jedzenie. Może tak, no ta ulica nie jest tu potrzebna, a może widać, że czasem wtedy dostęp do centrów transportowych też jest potrzebny, ponieważ one nie działają globalnie, tak jak to myślałem wcześniej, a mają ograniczony zasięg, czyli może tak naprawdę ten budynek przerzucimy gdzieś tutaj. Czyli budowanie tych ulic w taki sposób, jaki to robiliśmy do tej pory, nie zawsze jest pozbawione sensu. Chociaż akurat w tym wypadku nic to nam nie dało. Dobra, plus cztery. Niech to tak działa. Dorzucamy zdrową żywność. A jeszcze trochę tych pieniędzy. To są, kurcze, wymagania. No to dobra. Wykształcimy trochę ludzi. Tutaj może też pociągniemy ten awans wyżej. I kierownicy bardzo dobrze płacą, a ich się przyda teraz całkiem sporo, ponieważ ruszyliśmy ostro z produkcją tej zdrowej żywności, tych wszystkich bajerów. Ile kosztuje awans, żeby nie wydawał kredytów czasem na to? Gotowość tak, zgłaszałem gotowość do awansu, ale niestety tak, biopolimery, super stopy i konstruktoboty.
How may I be of service?
Work just never ends, eh?
No wszystko mamy. Biopolimery, no niby taką mamy nadwyżkę w produkcji, a jednak trochę, trochę tutaj jest opóźnienia. No dobra, przyspieszamy czas i zaraz ruszamy z nową, piękną fabryką w naszym regionie. Hmm, jeszcze super stopy. A, super stopy muszą nam przysłać z Arktyki, no i wszystko jest pięknie. Mamy super stopy i gdzieś tu w centrum niech powstaje, albo z tej strony, niech powstaje zdrowa żywność. To się ludzie ucieszą. Minus jeden. Tutaj mamy jakieś braki w towarach, no to teraz podejrzyjmy jeszcze to wszystko, jak wygląda. Wyrównamy te braki. Mięsa brakuje. Czyli trzeba było dorzucić jakiś moduł. No teoretycznie te pieniądze nam tutaj szybko przybywają, ale z drugiej strony to też nie do końca O, bardzo dobrze działa.
Business successes multiply.
Dostaliśmy wsparcie, czyli dorzucamy jeszcze tutaj jakiś wybieg dla krów. Idealnie się to zmieściło z tej strony. Teraz tutaj będzie problem zapewne z soją. Czyli dorzucimy produkcję soi. Tu gdzieś przy wodzie jak najbardziej. Minus dwa, czyli nie do końca jest. Hmm. No to robi się tak dość <laughs> ciasno tutaj. Dobra, soję już produkujemy. I jeszcze musimy dorzucić winnicy jakieś.
Attention. Under provision of specific consumer goods detected.
Okej, i wygląda na to, że sami, sami budują odpowiednie takie wzniesienia właśnie po to, żeby te winogrona bardzo pięknie nam tu rosły. Jesteśmy tu ze wszystkim na plusie. Może szybko w tym odcinku przeniosę się, tutaj też jeszcze coś będziemy mieli, ale dopiero przy następnym poziomie.
Good. The first dam is fully functional.
Szybko jeszcze przeniosę się na Arktykę, tam nadrobić nieco zaległości, tak? To z neuroimplanty więcej tu potrzebujemy z tej strony. Niech będzie na zero. Zobaczmy, jak reszta rzeczy. Tutaj musimy przerzucić też multidrinki, może niech się podzielą porówno. Tu jest chyba ok. Neuroimplanty. A, bo muszę to najpierw potwierdzić wszystko, co tutaj dojdzie. To niech będzie na jeden. Potwierdzamy.
Updating object profile.
Multidrinki też musimy potwierdzić. Takie zdrowe regiony, tak zdro-, zdrowe szlaki przesyłowe też nam się przydadzą.
Processing information.
I tak teraz się zastanawiam, czy gdzieś się nam jednak nie przyda coś w tej krainie.
Sorting data.
I okej, wskakujemy jeszcze tutaj do państwa. <laughs> Szkoda, że na plus nie mogę przyspieszyć tego ładowania. I poprawimy tak to, czego tutaj brakuje. A tu brakuje konserwy, tak? Konserwy były chyba tutaj, bo już wcześniej mieliśmy z tym problemy.
Quality work, you'll see.
Okej, ale z konserwami dalej jest kłopot. Nie wiem, czy produkcja ryb nam wystarczy, żeby to zrealizować. Na zero jesteśmy. Czyli dorzucimy jeszcze jeden moduł. To dopiero nam pozwoliło wejść na minus jeden. Czyli przerzucimy. Musimy trochę małe przesiedlenie tutaj zrobić.
Consumer analyses show unfulfilled demand for specific commodities.
Kto, kto by chciał mieszkać przy fabryce konserw, moi drodzy? Okej. Już się robi dobrze. Tu dorzucimy jeszcze jedno miejsce do połowu. Hmm. Wyszliśmy na zero z tym, ale dalej nie jest do końca tak pięknie. Molibden, molibden. Molibden to była nasza jakaś nowość chyba. O właśnie. Tu dorzucimy jeszcze jedną kopalnię. I teraz neuroimplanty i możemy, możemy uciekać do domu. Neuromodułów. No tak, tylko to jest właśnie ta pechowa fabryka, którą teraz trzeba jakoś przenieść w inne regiony chyba. Tylko tu się naszym podopiecznym zrobi zimno, ale wymyślimy dla nich jakieś, <laughs> albo przeniesiemy ich po prostu w nowe miejsca. Tu będzie miłe sąsiedztwo.
Naszych pionierów. Okej, dorzucimy jeszcze jedną fabrykę i tym samym wyszliśmy ze wszystkim na plus. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, <laughs> hej!